Dzień dobry wieczór, jest piąty dzień maja, do końca roku pozostało 240 dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Irena, Stanisław oraz Waldemar. Wszystkiego najlepszego dla Was. Natomiast w Polsce obchodzimy Dzień Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych. Odcinki mojego podcastu możecie również posłuchać na platformie Spotify. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. Rok 1809 to wojna polsko-austriacka. Dwa polskie szwadrony zostały rozbite w bitwie pod Kockiem. Starcie zbrojne, które miało miejsce 7 maja 1809 roku podczas wojny polsko-austriackiej. Podpułkownik Berek Joselewicz, dowodząc szwadronem 5. Pułku Strzelców Konnych, szedł w awangardzie wojsk polskich, wchodząc w skład brygady jezdnej generała Rożnieckiego. Zadaniem polskiej kawalerii było oczyszczenie terenu z sił austriackich przed naciągającymi głównymi siłami i uchwycenie przepraw na rzece Wieprz. Jedyne siły austriackie znajdujące się w tym rejonie wycofały się 2 maja do Kocka. Był to dywizjon jazdy pierwszego pułku huzarów dowodzących przez majora Friedricha Hoditza. Oddział ten miał za zadanie zniszczyć wszystkie środki przeprawy na Wieprzu. 7 maja na stacjonujących w mieście Austriaków uderzył podpułkownik Berek Joselewicz na czele swojego szwadronu. Po krótkiej walce husarzy zostali odrzuceni za rzekę, pozostawiając nienaruszony most, a następnie poszli w rozsypkę, co spowodowało również rozbicie na drobne grupki ścigających ich Polaków. W walce zginął podpułkownik Joselewicz, który za daleko zapędził się za uciekającymi huzarami. Ranny i otoczony przez Austriaków, mimo iż chciał się poddać, został przez nich zabity. Polacy mieli jeszcze jednego zabitego i 7 rannych. Austriacy stracili 11 zabitych, 8 rannych i 8 wziętych do niewoli, w tym jednego rotmistrza. Po bitwie oddział majora Hoditza wycofał się w kierunku Lublina. Niemal natychmiast po bitwie pułkownik Turno, dowódca 5. Pułku Strzelców Konnych, napisał list do majora Hoditza, w którym w ostrych słowach wytknął niehonorowe zachowanie huzarów, uwłaczających godności żołnierskiej. Nie wiadomo dokładnie, gdzie został pochowany Berek Joselewicz. Symboliczna mogiła znajduje się na drodze z Kocka do Białobrzegów. Inny opis bitwy pod Kockiem podaje Ernest Łuniński w książce Berek Joselewicz i jego syn. Autor, opierając się na źródłach austriackich, podaje, iż husarzy kosztem 5 zabitych, 7 rannych i 2 wziętych do niewoli odparli atak i ścigali Polaków przez dłuższy czas, zadając im straty sięgające 50 zabitych, w tym 10 oficerów. Śmierć podpułkownikowi Joselewiczowi miał zadać huzar Stefan Toth, którego potem za ten czyn nagrodziło austriackie dowództwo.
Rok 1848 to powstanie wielkopolskie, porażka powstańców w potyczce pod Obornikami. Wieść o dużych bitwach pod Książem, Miłosławem i Sokołowem rozniosła się po Wielkim Księstwie Poznańskim. Zwłaszcza wygrana pod Miłosławem i Sokołowem przyczyniła się do rozbudzenia nadziei, że powstanie może być wygrane. W wielu miejscach Poznańskiego zaczęły się więc samorzutnie tworzyć oddziały powstańcze, które zaczęły działać na własną rękę. Jeden z takich oddziałów został utworzony na lewej stronie Warty w okolicy Obornik. Oddział ten utworzył major Mikołaj Dobrzycki, weteran wojen napoleońskich i powstania listopadowego. Oddział składał się głównie z kosynierów. Dobrzycki na czele kosynierów, którymi byli przeważnie okoliczni chłopi, postanowił zaatakować Oborniki. Miasto to w tym czasie obsadzały dwie kompanie pruskiej piechoty. Atak prowadzony był od strony południowej. Aby zająć miasto, należało przejąć most na Warcie. Na moście tym jednak został rozstrzelony dowódca oddziału powstańczego Mikołaj Dobrzycki. Dopiero co zorganizowany oddział polski, widząc śmierć swojego dowódcy, wycofał się i rozproszył. Prusacy po ataku tym zemścili się na mieszkańcach Chludowa i Objezierza. Starcie te Rakowski w swojej książce określa mianem potyczki. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. Rok 1864 to wojna secesyjna, rozpoczęła się bitwa w dziczy. Starcie zbrojne, które miało miejsce w dniach 5-6 maja 1864 roku. Była to pierwsza bitwa kampanii lądowej w Virginii w trakcie wojny secesyjnej. Naprzeciw siebie stanęły armia Potomaku pod dowództwem generała George'a Meade'a oraz armia północnej Virginii generała Roberta E. Lee. Bitwa nie przyniosła zwycięstwa żadnej ze stron. W wyborze na głównodowodzącego Armii Północnej generała Granta podjął decyzję o wymarszu do Virginii, gdzie zamierzał zniszczyć znajdujące się tam siły konfederackie i tym samym zakończyć wojnę. Na stanowisko dowódcy Armii Potomaku Grant powołał generała George'a Meade'a. Na początku maja 1864 roku armia Potomaku opuściła swoje kwatery zimowe, wyruszając przeciwko siłom konfederackim. Po przekroczeniu Rapidan River wojska północy dotarły do gęsto podszytej puszczy, w którym już rok wcześniej rozgrywała się część walk bitwy pod Chancellorsville. Generał Lee, zamierzając wykorzystać sprzyjające warunki terenowe, nie przeszkadzał armii Potomaku przekraczającej rzekę Rapidan. Lee miał nadzieję na skuteczny atak na siły Unii w trakcie ich przemarszu przez niedostępną dziką okolicę, w której przeciwnik nie mógłby w pełni wykorzystać swojej artylerii. 5 maja nastąpiło spotkanie Lee z czołowymi oddziałami armii Potomaku.
Generał Richard Stodder Ewell na czele drugiego korpusu z CSA skutecznie powstrzymał siły generała Gownera. W tym samym czasie trzeci korpus generała Ambrosa Hilla atakowany był zaciekle przez siły generała Winfielda Hocka z drugiego korpusu Armii Potomaku. 6 maja generałowi Hancockowi po otrzymaniu posiłków udało się wyprzeć korpus Hilla, zadając mu ciężkie straty. Przez długi czas Lee nie był w stanie wysłać Hillowi posiłków, gdyż w tym samym czasie poważnie zagrożony był korpus Ewella. Ostatecznie Hillowi w pomocą przyszedł korpus generała Jamesa Longerta, który po szybkim marszu zaatakował siły Hancocka. Oddziały Unii zostały wyparte, a Longstreet odzyskał wcześniej utracone przez Hilla pozycje, przechodząc do ataku. W jego trakcie odniósł jednak ranę, a towarzyszący mu generał Micah Jenkins poniósł śmierć. Walki na tym odcinku frontu osłabły, nadal jednak toczono ciężki bój na północnym odcinku, gdzie brygada generała Johna Browna Gordona zaciekle atakowała flankę armii Potomaku, zadając jej ciężkie straty. Z zapadnięciem ciemności atak Gordona ostatecznie osłabł. Po dwóch dniach walk w gęstym lesie obie armie w wyniku ciężkich strat nie podejmowały dalszych ataków. Straty konfederackie wyniosły 11 400 ludzi, unioniści stracili 18 400 żołnierzy. W tej sytuacji Grant nakazał armii Potomaku wymarsz w kierunku południowo-wschodnim i przedarcie się pomiędzy siłami Lee a stolicą konfederatów Richmond. W roku 2010 w Grecji rozpoczęły się protesty społeczne. Fala społecznych wystąpień, które ogarnęły pogrążoną w gospodarczym kryzysie Grecję. Przyczyną rozpoczęcia protestów była polityka rządu forsująca szybki wzrost obciążeń społeczeństwa i głębokie cięcia wydatków w zamierzeniu autorów mająca doprowadzić do ograniczenia deficytu budżetowego. W opinii rządu była to jedyna słuszna decyzja i możliwa droga wyjścia z kryzysu. Realizacja takiej strategii warunkowały pomoc finansową Unia Europejska oraz Międzynarodowy Fundusz Walutowy. Opozycja wyrażała opinie przeciwstawne. Przewidywała niepokoje społeczne, zniszczenia gospodarki i brak szans na redukcję deficytu budżetowego. Zdecydowana większość demonstrantów zachowywała spokój. Jednak w trakcie demonstracji i po ich zakończeniu systematycznie zaznaczała się niepohamowana agresywność i wandalizmy osób nieznanego środowisku demonstrantów, uzbrojonych w niebezpieczne narzędzia i środki podpalające oraz zamaskowanych grup prowokatorów, na których głównie koncentrowały się zagraniczne media. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę. Jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie 20, a tymczasem dzięki wielkiej narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.